Polska rezygnuje z największej inwestycji w całej historii. Mikroprocesory to najdoskonalszy wynalazek ludzkości. To płytka krzemu, która dzięki obróbce odpowiedniej pod mikroskopem napędza Twoją pralkę, lodówkę, samochód, samolot, czołg czy telefon, na którym to oglądasz. Na świecie liczy się tylko kilka firm. T S M C z Tajwanu, które produkuje dziewięćdziesiąt procent tych najbardziej zaawansowanych chipów, koreański Samsung oraz Qualcomm, Nvidia oraz Intel ze Stanów. I w zeszłym roku gruchnęła wielka informacja, że Intel, czyli gigant światowy, będzie przeorganizowywał swoje łańcuchy produkcji i Europa stanie się ważnym ośrodkiem. I tak, powstanie w Magdeburgu w Niemczech fabryka dla najnowocześniejszych procesorów, ale w pobliskim polskim Dolnym Śląsku będzie zakład testowania i montażu tych mikroprocesorów, czyli również ważna lokacja. W Miękini pod Wrocławiem za pięć miliardów dolarów powstanie zakład dla dwóch tysięcy specjalistów. Dodajmy, bardzo dobrze płatnych specjalistów, więc to, że Wrocław i okolice to Polska Dolina Krzemowa, jeszcze bardziej się umocni. I jedna trzecia z tego, z tej kwoty, będzie wrzucona na stół przez Polskę jako pomoc publiczna. I bardzo ważna rzecz, niedługo wybije nam na kanale sto tysięcy subskrypcji i z tego powodu szykuje się wielki special. Cały tydzień ze Stać Mnie. Przygotujemy serię siedmiu live'ów specjalnie dla Was, gdzie opowiemy o przyszłości Polski w różnych aspektach, co nas czeka i co się zmieni. Więc jeżeli tego jeszcze nie robisz, zostaw subskrypcję, bo już niedługo czeka nas coś bardzo ważnego. Ale wracając, mamy pewien problem. Mieliśmy szansę stać się bardzo ważnym ogniwem w światowym łańcuchu produkcji mikroprocesorów, no najważniejszej branży dwudziestego pierwszego wieku, bo obok fabryki w Irlandii i Magdeburgu wspomnianej mielibyśmy bardzo ważny zakład, czyli geopolitycznie dla Amerykanów stalibyśmy się jeszcze ważniejszy i nasze bezpieczeństwo. Ale projekt wciąż jest w fazie przygotowania i czekamy na zgodę Unii Europejskiej. Działki Intel też jeszcze nie kupił, a ma się to odbyć jeszcze w tym roku w drugiej połowie. Tylko że bez wspomnianej zgody Unii i tak nic nie ruszy. Bo chodzi o pomoc publiczną, czyli dość mocne naruszenie wolnego rynku przez państwo, najważniejszy, największy podmiot w gospodarce. Bo państwo z własnej kieszeni wrzuca na rynek miliardy dowolnej waluty, a to powoduje, że dzieje się coś, co normalnie by nie zaistniało w takiej formie. Dlatego za każdym jednym razem takie akcje muszą być przedyskutowane i mieć zgodę krajową i unijną, bo o dziwo, ta zbiurokratyzowana Unia ma mechanizm, by zbytnie państwa się nie wpierniczały w wolny rynek. Więc, aby to przeszło, firma, inwestor musi wnioskować o zgodę Komisji Europejskiej. Czyli w Brukseli mają wniosek, muszą go rozpatrzyć, czy ta inwestycja dosypana z państwa, czyli Polski i od Intela, nie zaburzy nam wolnego rynku, tego unijnego. I teraz ważne, bo Intel nie ruszy z budową, póki nie ma zgody Komisji Europejskiej. A komisja czeka na wszystkie dokumenty. Między innymi taki ważny, czyli notyfikacja od polskiego rządu. Zapytasz, co to jest? Jest to formalny wniosek, w którym Polska jako strona opisuje, w jaki sposób przekaże pieniądze, w jakich transzach i jak to wpłynie. Bo musi udowodnić, że nie zaburzy konkurencyjności, będzie wspierała swój i lokalny w Europie rozwój gospodarczy, przy czym nie będzie niszczyła lokalnych firm. A jako że nowy rząd chce wynegocjować lepsze warunki, krótko mówiąc więcej kasy wyciągnąć od Intela, chociażby na edukację, to sprawa się przeciąga, trochę jak audyty pod C P K. Mimo że Intel podpisał już umowę z Politechniką Wrocławską, bo już zamierza kształcić sobie przyszłe kadry specjalistów do fabryki. W skrócie, polska strona chce wynegocjować lepsze warunki finansowe. Pokazać, że jak tupnie nóżką, to Intel będzie musiał wyłożyć więcej kasy, a Polska mniej. Tylko jest jeden problem. Intel to jest gigant i to naprawdę w skali światowej i może pójść gdzie indziej. Jeżeli będzie chciał mieć zakład w tej części Europy, to nie musi mieć w Polsce, a każdy kraj biłby się, zabiłby się za taką inwestycję. A już się mówi, że potencjalnie w obwodzie jest druga lokalizacja, zamiast w Miękini w Niemczech, więc w Unii wciąż będzie, w centralnej Europie wciąż, ale nie w Polsce. A pamiętajmy, że Niemcy i tak są ważniejszym strategicznie partnerem niż Polska. Napisz, co uważasz, obserwuj, Stać Mnie i widzimy się w kolejnym materiale. Cześć!